Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książka różala kropka p l.
Witam Was serdecznie dzisiaj w naszym studiu jeden z najważniejszych menedżerów w polskim M M A, ale moim zdaniem też ostatnio robi cuda, jeżeli chodzi o te światowe M M A. O tym też sobie porozmawiamy. Artur Gwóźdź, naszym gościem. Witam Ciebie serdecznie.
Witam cię serdecznie, witam was, moi drodzy.
To może od tego powinienem zacząć. Kto jest najlepszym menedżerem w Polsce?
Ja.
No i to mi się podoba.
Jakub, nie? Proste.
To może inaczej. A kto jest najlepszym matchmakerem w Polsce?
Wiesz co, no Wojek jednak, bo ma większe możliwości i może tak.
Ale może jest ktoś, kto nie ma takich możliwości, a robi kapitalną robotę. To jest dopiero sztuka, nie, nie mieć takich narzędzi, a robić kapitalną robotę.
Jest to, to jest, jakby to powiedzieć, wiesz, jest takie bardzo mocne powiedzenie, z gówna bata nie ukręcisz, ale też jeżeli masz e, dobrych zawodników, a zrobisz fajne zestawienia sportowe na mniejszym poziomie finansowym i nie mniej rozpoznawalnym, a doceniają to kibice, doceniają to media branżowe i tak dalej, to uważam, że to jest bardzo dobra robota, żeby to zrobić. Łatwiej jest zrobić oczywiście, jeżeli masz fundusze, masz większą możliwość wachlarz zawodników i stać się jest na, tak naprawdę na bardzo dużo zawodników, wolnych zawodników, a trudniej jest lepić to wszystko w taki sposób, jakbyśmy chcieli, więc e, mi się wydaje, że każdy na swój sposób jest dobrym e, matchmakerem, e, jeżeli ma swoje, tak, jeżeli robi to, co robi dobrze.
Lepiej współpracuje się z Jakubem Borowiczem niż z Pawłem Jóźwiakiem?
E, tak. Wiesz dlaczego? Bo wielokrotnie z Kubą lepimy coś razem, czyli e, nawet teraz ta sytuacja, która była, że Rzepecki bije się z Jabłońskim. Jabłoński jest też moim zawodnikiem, był moim zawodnikiem w Babilonie. E, nie miałem jakiegoś pomysłu dalej na walkę, tam raz wypadł z walki o pas i tak dalej, i tak dalej, a tu mieli taką możliwość, więc wiesz, nie blokowałem zawodnika, któremu się kończył tak i tak w grudniu kontrakt. Po co, jeżeli ma w listopadzie fajną walkę, więc tego Kuba też pomaga mi czasami, dając mi jakiegoś swojego zawodnika, albo wymieniamy się poglądami, kto w danym momencie jest wolny u siebie, czy u niego w tej federacji, więc uważam, że dla mnie i dla niego taki układ jest zdecydowanie lepszy i przede wszystkim dla was, dla widzów i dla kibiców, bo możemy wtedy zestawiać dobre zestawienia, w cudzysłowie łączyć dwie federacje, albo nawet trzy, bo czasami z Arturem Ostaszewskim też jest taka możliwość.
Jestem ciekaw, co ty sobie myślałeś, jak zobaczyłeś Pawła Jóźwiaka, który ubliża sobie z Czarkiem Oleksiejczukiem na konferencji jednej z freakowych organizacji.
Nie widziałem, jak się ubliża z Czarkiem Oleksiejczukiem, bo tego, do tego się nie odniosę, ale e, widziałem, jak sobie pojechali z Dominikiem Zadorą w sytuacji, gdzie tam Dominik chyba poszedł mocno z, z Józkiem, a Józek później wyleciał na, na salę i tak dalej.
Mhm.
Wiesz co, ja już też patrzę na, na Pawła inaczej. Ostatnio mieliśmy chwilę, że porozmawialiśmy, więc taki ten nasz topór wojenny jest zakopany, ale on już szedł tak w ten świat tych frików, że czasami nawet no ja czasami uważam, że bardzo dobrze, że nie jest prezesem Fenu, tylko robi to Kuba Borowicz i oddzielił ten sport i niech robi to, jak to robi w taki sposób, a, a zostawi to tego, bo to na pewno na korzyść Fenu będzie zdecydowanie.
Twoje słowa z wywiadu sprzed pięciu lat mhm. i sobie je zapisałem, bo to jest bardzo ciekawa obserwacja. Powiedziałeś, że chodzenie po sponsorach jest czasem obrzydliwe. Ci ludzie często traktują nas jak żebraków. Jestem ciekaw, czy po prostu coś się zmieniło.
Nie. Wiesz co, nie, bo y, zazwyczaj to, co ja mam w wachlarzu, to, co mogę zawodnikom zaoferować, to są albo zaprzyjaźnieni ludzie, albo pasjonaci sportu, albo też w danym momencie jest taka koniunktura, kto chce coś na dobrą walkę wejść i zrobić. Dzisiaj załatwić dla kogoś stałe pieniądze na miesięczną wypłatę graniczy z cudem. Głównie dużo firm chce formy barterowej. Zawodnik już na pewnym poziomie nie oczekuje już barteru, tylko oczekuje finansów, no bo te finanse potrzebne są mu na życie, na jakieś inne obowiązki i rzeczy. Często odbijam się od ludzi, często, wiesz, są ludzie i firmy, które nie rozumieją kompletnie tego, albo też nie widzą, bo czasami ja, ja uwielbiam ludzi, którzy powiedzą wprost, słuchaj, no nie jestem zainteresowany, bo co mi to przyniesie, albo nie, nie mam tego, a ktoś, kto na przykład mi opowiada, dobra, wejdę w to, wielokrotnie po galach tak jest, wiesz, mój drogi, że pełno fan, fanatyków sportu jest wtedy naszymi najlepszymi sponsorami, obiecuje nam e, góry pieniędzy, a potem jak dochodzi...
Zwłaszcza pod koniec gali.
Tak, no dlatego ostatnio nawet już Kubie mówiłem, że mamy teraz, e, mam notariusza na każdej gali i jak, <laughs> jak ktoś, jak oglądałeś taki film Polski Wesele, nie?
No jak?
No to proszę, no to na takim jak na polskim filmie Wesele mam takiego samego, więc jak ktoś mi tam przychodzi i opowiada jakieś nie z tego, że da na Arnoxa, dołoży parę złotych i tak dalej, ja mówię, czekaj, czekaj. Przychodzi Krzysiu, Krzysiu wyciąga blankiet, tutaj masz do podpisania i tego i w taki sposób można tam gdzieś e, przewalczyć. Oczywiście to pół żartem, bo serio. To jest ciężka droga, jeśli chodzi o takiego sponsora. Oczywiście pracuje się na tym, mam stałych sponsorów, którym bardzo jestem wdzięczny, którzy mnie wspierają, pomagają już prawie dobre siedem lat. Od początku Arno-, Arnoxa też są ze mną, no to są, jest taka firma Pitbull i tak dalej, jest Ring, S F D, Veritas, Golden Plast, możemy tu wymieniać tych firm, które są naprawdę tego nowi, która nie tylko mi pomaga, ale też chłopakom z innych teamów, ale też ciężki kawałek chleba, naprawdę.
A propos cytatów sprzed lat, to jeszcze jeden.
Dawaj.
W dzisiejszych czasach na podstawie pomówień jednego pseudoskruszonego gangstera chłopacy są zamykani, jednostki wjeżdżają im do domu.
Mhm.
Jak ty patrzysz na sprawę trenera Kościelskiego?
Mm.
Przeżywałem to samo, więc wiem, jak to wygląda, więc wiesz, nie, ja nigdy, jak sam wiesz, Michale, zadając nawet to pytanie, wiesz doskonale, że e, nikt do tej przeszłości mojej się nie odrzekam, ani też e, nie piętnuję, więc wiem doskonale, co on przeżywa, wiem doskonale, jak to wygląda i też byłem wielokrotnie, wielokrotnie kilka razy w taki sposób zatrzymywany, a nawet skatowany, także zakład karny mnie nie chciał przyjąć, bo, bo byłem tak zmasakrowany przez to oddziały, wiem, jak one, one działają i czasami zakładając taki mundur, on się czuje supermanem i, i robi to, co robi. To ta sytuacja i też przede wszystkim zatrzymanie w taki sposób też pokazało, jak te środki i te rzeczy są nieadekwatne do pewnych działań, nie? Czyli jeżeli chłop otwiera drzwi, kładzie się na ziemi i tak naprawdę poddaje się tego, a tutaj jeszcze wielokrotnie jest, wchodzą innymi i temu przecież nie ma komunikacji, nie ma, no mają tą komunikację. To jest po prostu też po to, żeby mocno emocjonalnie i psychicznie zniszczyć tego człowieka. Przede wszystkim też najbardziej cierpi na tym jego rodzina, bo jak widzieliśmy, też tam była rodzina. I to jest największy skandal. Myślę, że my jesteśmy na tyle już normalnymi ludźmi w taki normalny sposób, że e, można podejść w sposób normalny, wezwać, albo nawet nie tyle, bo tu dobra, do, można powiedzieć, że duży zarzut, e, niebezpieczny zarzut, bo zarzut zabójstwa, który pewnie po latach będzie zmniejszony na zarzut pobicia ze skutkiem śmiertelnym, jeżeli cokolwiek będzie w ten sposób zrobione, powoduje to, że e, mają do tego, mo, mają do tego możliwości, ale te działania są przesadzone i w bardzo drastyczny sposób wykorzystywane do swoich celów, czyli do takiego, wiesz, obnażenia, zniszczenia człowieka i go skatowania na, na tyle, ile tylko mogą, a czasami to naprawdę wystarczyłoby normalne, zwykłe zatrzymanie w aucie w danym dniu, który, wiesz, robią to wielokrotnie i jest na pewno bezpieczniejsze niż wpadanie do domu rano i masakrowanie go przy rodzinie i przy innych rzeczach.
Nie zostaję długo przy jednym temacie, ponieważ jest kilka ciekawych wątków, a czas jest ograniczony.
Mhm.
I kolejne pytanie do ciebie, bo a propos organizacji Oktagon. Sporo się ostatnio mówi o tej rywalizacji K S W Oktagon i ostatnio usłyszałem taką opinię, bo jeżeli chodzi o tę stronę sportową, to uważam, że jeszcze K S W tutaj absolutnie ma tę palmę pierwszeństwa i tutaj jakby nie chcę tej dyskusji rozpoczynać na temat. Natomiast ostatnio jeden z trenerów powiedział, że organizacyjnie absolutnie Oktagon jeszcze ma się czego uczyć od K S W i jeszcze słyszałem narzekania na pracę sędziów w Oktagonie, że tam sporo jest tego sędziowania gospodarskiego. Ja nie wiem, czy tak jest, pytam do ciebie, bo ty oczywiście masz wiedzę na ten temat, jak to wygląda.
No mam też zawodników w oktagonie, więc yy, wiesz, no na pewno poprawiają jakość tego sędziowania i ono jest lepsze niż kiedyś.
Otóż to.
I to jest zdecydowanie. Do tego transparentność sędziowania, czyli po każdej rundzie jest każda runda punktowana i pokazywana opinii publicznej, jak to wygląda.
Myślę, że to da jakieś też inne postrzeganie rzeczywistości. Co do organizacji, no robią, zaczynają to robić bardzo dobrze, tak? Robią to w sposób e, dobry. Właśnie to, co e, rozmawiałeś z Kubą, że tak jak w Stanach Zjednoczonych angażują publiczność, robią widowiska, robią show, robią jakieś inne rzeczy, które przyciągają tych, tego normalnego widza. I myślę, że znaleźli na to jakiś patent, czego dowodem nawet jest sprzedany w, w Niemczech cały stadion, więc tutaj mi się wydaje, że ta federacja zaczyna robić tego. Jeśli chodzi o sportowo, to K S W naprawdę ma mocniejszych zawodników i K S W ma mocne, sportowo jest zdecydowanie mocniejsze. Myślę, że finansowo też K S W jest numer jeden, jeśli chodzi o takie, wiesz, jak potrzeba zawodnika zgloryfikować, ale myślę, że Oktagon jest na dobrej drodze, żeby deptać po piętach K S W. Już to robię.
No to prawda, to co się ostatnio mhm. działo, to rzeczywiście to pokazuje, ale myślę, że tak jak dla zawodników, to i też dla menedżera dwie organizacje, które gdzieś konkurują ze sobą, to jest coś dobrego.
Tak, no pewnie, no wiesz, jeżeli mam dużo zawodników, sobie, no w Federacji K S W mam na siedem kategorii, yy, w, tak, w, w tego pięciu mistrzów, tak?
Powiedzmy to oficjalnie, że y, mógłbyś zrobić swoją galę ze swoimi zawodnikami.
No będziemy robić w Libercu, nie?
<laughs> No, to już.
<laughs> Będzie, będzie K S W Bajardo.
<laughs> Tak jest.
Ale wiesz co, Oktagon też próbuje się tam przebić, może wiesz, też każdy ma swoje układy, swoje ścieżki, swoje możliwości, więc e, e, przebijając się w Oktagonie, przebijam się zawodnikami dobrymi, którzy robią świetne walki, e, świetnie się pokazują, czego przykładem jest Piotrek Wawrzyniak, e, który teraz dziewiątego sierpnia będzie się bił z Mazuchem o takie, można powiedzieć, pierwszeństwo do walki o pas. I tak mi się wydaje, że trzeba to nazwać eliminatorem. Myślę, że coraz więcej. Patryk Kings niestety przegrał tą walkę o pas, więc chcemy zabrać tą stronę. Nie była to walka jego, bardzo słaba walka nawet w wykonaniu Patryka. Coś było nie tak, będziemy na ten temat też rozmawiać. No ale czasami jest taki dzień, a ewidentnie Niemiec miał w tym dniu dzień konia i wszystko mu wychodziło i to było widać. Ale próbuję się też tam przebijać. Jestem po słowie z jednym zawodnikiem, czekam na ofertę dla drugiego. Na pewno dla mnie to jest zdecydowanie bardzo dobra sytuacja, jak jest dwie takie topowe federacje, bo mogę żonglować tymi zawodnikami i ci zawodnicy mogą wybierać swój lepszy dom.
Od początku, gdy założyłeś Artnox, mówiłeś o tym, że bardziej niż na sprowadzaniu do Artnoxu gwiazd, już gwiazd, które tam gdzieś świecą, zależy ci na budowaniu młodych zawodników. Tak. Jestem ciekaw, z kariery, z drogi którego zawodnika jesteś najbardziej dumny?
Wiesz co, może tak, no. Twój gość wcześniejszy, tak, jestem dumny, bo oczywiście wziąłem już zawodnika w jakiś sposób ukształtowanego, ale to ze mną doszedł do tych najwyższych celów i dzisiaj się o nim mówi w sposób taki, że jest w stanie nawet zrobić karierę na świecie. Adrian Bartosiński, przejąłem Adriana w momencie, gdy był niepokonanym zawodnikiem, ale miał rekord cztery zero lub pięć zero, a dzisiaj ma piętnaście szesnaście zero. Jest mistrzem K S W, jest, jest jedynym niepokonanym zawodnikiem w K S W i dzisiaj ma walkę wieczoru w gali w Gliwicach z ikoną polskiego M M A Mameda. No to coś o tym świadczy. Piotrek Kuberski, którego wziąłem, który bił się po małych galach, wrócił po długiej przerwie i nagle odpalił, został mistrzem Federacji F E N, wchodzi do K S W i bije się w, nie, w nieszablonowy spokój, mierząc swoich rywali, już delikatnie drapiąc się o walkę o pas, dostając świetną walkę na gali sto, mając w perspektywie pokonanie Damiana Jajkowskiego i bicie się z mistrzem. O tym mistrzu, o którym rozmawiamy, Paweł Pawlak. To jest też piękna historia, bo ja tego Pawła wziąłem, jak był tak naprawdę po wiel-, na wielkim rozstraju roz-, dróg, po porażce na Fenie z Brazylijczykiem, nie pamiętam jego nazwiska, ale po słabym występie. I Paweł był naprawdę po U F C, po którym już gdzieś zawodnikiem, na którego już wszyscy przekreślili rękę, że po tym U F C się skończył. No co się stało? No, razem doszliśmy do walki w Babilonie. Dał, poprowadziłem tak jego karierę, że zdobył pas Babilonu, obronił go. Potem poszedł do K S W i od tego czasu jest osobą niepokonaną, wygrywając i broniąc pas w ostatnim czasie z Damianem Janikowskim. E, młodych zawodników, takich jak Tomek Ostrowski, którego wziąłem tak naprawdę no niedawno, to są może te najbliższe teraz takie, dla tych najbliższych zawodników rozmawiam. Tomek Ostrowski, który przyszedł do mnie z Irlandii, e, zawalczył pierwszą walkę na semi-pro na Babilonie, potem przegrał swój debiut na Fenie, potem wygrał cztery zwyci-, wygrał wa-, walki i teraz ten w październiku wygrywa pas Federacji F E N w kategorii osiemdziesiąt cztery kilogramy i staje się pi-, następcą Piotrka Kuberskiego. Myślę, że takich zawodników mógłbym wymieniać bardzo dużo, bo, bo kilkunastu tych zawodników jest, e, u mnie w Arnoxie i to są zawodnicy, których jestem z nich dumny i których też te kar-, kariery potoczyły się w taki sposób, że tak faktycznie ten team mamy bardzo mocny i każdy z nich dokłada cegiełkę do tego, że Arnox jest tego i moja pozycja też taka jest mocna.
Ja to się zawsze tylko zastanawiam, bo ten team jest bardzo mocny i bardzo liczny. Czy jest jakaś granica po prostu, po której, zbliżając się do której Artur Gwóźdź powie nie, wystarczy, bo po prostu nie będę już w stanie tak jakościowo, jakbym chciał, poprowadzić karier moich zawodników.
Już tak jest.
Mhm.
Już tak jest. Już tak jest. No, wiesz, też się tak dzieje, że czasami niektórzy zawodnicy też wy-, wyciszają tą swoją karierę, rezygnują z walk, mają jakieś inne pomysły, no to wtedy na ich tego gdzieś buduję tych nowych zawodników, z którymi wiążę plany i razem idziemy przez tą swoją karierę sportową. Czasami zdarza się tak, jak teraz było, że wziąłem Valeriu Mircie, który jest już ukształtowanym, znanym zawodnikiem i tak dalej. Mamy jakiś wspólny pomysł, dogadaliśmy się, no żal było nie skorzystać z takiej okazji i mieć takiego zawodnika pod swoimi skrzydłami, a co z tego będzie, zobaczymy, bo to wiesz, to pracując z zawodnikami zagranicznymi, to też jest praca, która nieraz nie jest tak mocno niewdzięczna i nie zawsze idzie tak, jakbyśmy chcieli. Do tego, wiesz, czeski rynek mocno po tego i to też jest takim dodatkiem, który tego K S W weszło na Czechy, no to korzysta z większości z moich zawodników, może troszeczkę przesadzam, ale no, no tak, no dużo jest tych zawodników Arnoxa i, i dlatego też tak licznie reprezentujemy też na tych galach, no bo jednak w tych Czechach mocno Arnox jest rozpoznawalny i tam się ze mną liczą i też ci zawodnicy chcą być w Arnoxie, więc to tak kolei się nakręca. Ci zawodnicy, którzy są zadowoleni z mojej e, pracy, no to też polecają ich swoich kolegów e, jakimś innym ludziom. Babilon M M A daje mi duży komfort pracy, no bo ja mogę tych zawodników budować w federacji i potem ci zawodnicy mogą iść do lepszych e, tym. Mi się wydaje, że przechodząc taką szkołę życia, jaką daję w Babilonie, są gotowi na wyższe cele w innych federacjach, czego dowodem są osoby, o których rozmawiałem. Piotrek Wawrzyniak, Paweł Pawlak, Piotrek akurat Kuberski z Fenu, ale Łukasz Siwiec, może teraz troszeczkę po porażkach jednej, mm, kurczę, bym mógł wymieniać i wymieniać, ale no, zawodnicy odchodzący z Babilona na pewno robią dużą robotę i, i są filarami albo też osobami, które kształtują, no, kształtują później daną federację.
Ale w ogóle, wiesz, Babilon potrzebował moim zdaniem takiej walki jak Sianos kontra Andryszak, bo dzięki temu, co tam się wydarzyło, mówili o was wszyscy, albo prawie wszyscy, naprawdę.
To masz rację, no, czasami brakuje mi takich wydarzeń, chociaż, czy wydarzeń, nazwisk, które mogą pociągnąć to mocno P R-owo i medialnie. Tak, masz rację. Tutaj złożyło się na to też fenomenalny występ jednego i drugiego. Jednego, który jest mocno, ma dobre nazwisko, i Andryszaka, i Marcina Sianosa, którego wszyscy spisywali na stratę, a on wzniósł się na wyżyny i obydwoje dali fenomenalną walkę. W tej samej gali mamy kolejną walkę o pas, gdzie nikomu nieznany Samuel Wo, którego rozbudowałem w Babilonie, daje super pojedynek z Adrianem Bełeszyńskim i wszyscy o tym mówią. I dwóch chłopaków ląduje w szpitalu po swojej walce, dając pojedynki, o których nie każda federacja powiedziałaby wow, a nawet uważam, że w niektórych federacjach by były walkami wieczoru i to śmiało można o tym powiedzieć.
Jestem z tego bardzo szczęśliwy i zadowolony, że tak się udaje. No wiesz, mając też większy kapitał, mając większe możliwości tego, też mógłbym więcej szachować tych zawodników i robić troszeczkę zestawienia, które, tak jak ty to mówisz, by były więcej medialnie, więcej by o nas mówili. Myślę, że powolutku też dostrzegają to inni zawodnicy i wiedzą, że przychodząc do Babilonu są w stanie być za chwileczkę gwiazdami innych federacji, ale też się rozwijać u nas i robić. Z drugiej strony ci zawodnicy, którzy gdzieś są na zakrętach swojej kariery albo mają takie problemy, że nie mają gdzieś możliwości, mogą u nas śmiało dostawać drugie życie. I to drugie życie myślę, że w przypadku i Michała Andryszczaka, i w przypadku wielu innych zawodników, którzy gdzieś będą chcieli z nami współpracować, może spowodować to, że Babilon będzie ich taką naprawdę przystankiem, jakimś tam trampoliną do tych lepszych federacji i lepszego życia.
Ja mam taką propozycję i taką nadzieję, bo Babilon czterdzieści dziewięć w Radomiu to jest dwudziestego drugiego listopada.
Tak.
Mam nadzieję, że uda nam się spotkać przed Babilonem, a może też po K S W, żeby sobie to wszystko, co się wydarzyło w Gliwicach, gdzieś podsumować, ale też zachęcić, żeby ludzie zobaczyli to, co się wydarzy w Radomiu, bo ta karta już teraz wygląda ciekawie. Natomiast zbliżając się do końca, jeszcze jedno pytanie, bo to nawet było dla mnie zaskoczenie, że te ogłoszenia wywołały aż tyle kontrowersji. Mówię o dwóch nowych członkach, przyszłych właściwie, Hall of Fame K S W. Wiemy, że Paweł Nastula i redaktor Andrzej Janisz i nie wszystkim te pomysły się podobały.
Mhm.
Jedni mówią, że Nastula, piękna karta, ale nie w K S W. Andrzej Janisz, co było dla mnie zaskoczeniem, też nie wszystkim ta kandydatura pasuje. Jakie jest twoje stanowisko?
Wiesz co, bo myślę, że ludzie oczekiwali, że na przykład Marcin Różalski, czy jakieś postacie, które niedawno kończyły karierę, albo są jeszcze w perspektywie tego widza, byłyby, by, od razu były wciągane w ten poczet Fame, K S W Fame, Fame of Hall, dokładnie. Więc tutaj akurat możliwe, że takie gdzieś tu były jakieś oczekiwania. Ja uważam, że wiesz, że Paweł Nastula to jest takie, bił się w tym K S W, faktycznie to było na, chyba na końcu kariery i tak dalej, ale jednak to był facet, mistrz olimpijski, wielokrotny, jeden z najlepszych judoków, jaki ja oglądałem, na którym się też wzorowałem, który, który bił się fenomenalnie, który to było, wiesz, jego walki na olimpiadzie to było wow. Potem jako jedyny promuje i tak naprawdę jest prekursorem tego M M A i bije się wtedy na dzień dzisiejszy najlepszym, jaki jest możliwy na świecie, Federacji Pride, tak, gdzie tam naprawdę była rzeźnia i tam w danym momencie, przypomnijmy sobie, Michale, z kim on się tam bił, tak, z jakimi zawodnikami, z kim miał do czynienia, więc tutaj akurat Paweł Nastula, nawet za całokształt tej swojej, tego, ja uważam, że, że, że tutaj nie ma jakiejś wielkiej kontrowersji i bił się dla Federacji K S W, więc oni go chcieli też jakoś uwierzyć, zresztą jest w końcu, już jest ten koniec kariery jego już, chociaż tam miał być jakiś taki moment chyba, że miał walczyć z Wachem, tak, gdzieś tak jakiś miał pomysł jakiejś federacji tutaj był przez moment, ale myślę, że to jego zwieńczenie kariery i takie Wrzucenie go jest bardzo tego, co do redaktora, ja nie, tego uwielbiam jego głos, wiesz.
Mhm.
Zresztą to jest profesor, jeśli chodzi o tego, nauczył, no przecież Jurek, Juras się koło nie, przy nim wychował tak naprawdę, nauczył się od niego tego fachu. Wielu się wzorowało na nim i pewnie się wzoruje do tego. No jest tym głosem, który, z którym ja się utożsamiałem jako oglądając K S W i słuchając redaktora, i mam do niego ogromny szacunek i respekt i, i uważam, że to też pokazuje, jak K S W patrzy obszernie na pojęcie słowo K S W i M M A i te gwiazdy tego K S W i, i mi się wydaje, że może to kogoś rzutować. Ja uważam, że jak najbardziej zasłużenie. Czy to teraz na tą, na tą drugą już na tak naprawdę część, bo to pierwszy, pierwszą chyba to jest Juras, jest tak?
Wiesz co, nie wiem jaka jest kolejność, ale być... Aha, mówisz o, o, dobra, już teraz wiem, tak, Juras był na Narodowym, to on jest pierwszym, jak na razie jedynym, yy, więc teraz będzie tak, druga, druga.
Tak. Jedyny, no to właśnie, no to, to teraz będą kolejno. Myślę, że kolejni zawodnicy za chwileczkę też będą odchodzić i będą wchodzić w poczet tych filarów e, sław, a tutaj to jest chyba zwieńczenie jednego i drugiego kariery, jednego jako redaktora sportowego, który tak naprawdę rozsławił M M A i rozsławił K S W, a drugiego zawodnika, który nie dosyć, że był mistrzem olimpijskim i był, reprezentował naszą Polskę, byliśmy z niego bardzo dumni, no to potem tak naprawdę był prekursorem M M A w Polsce.
Dobra, słuchaj, yy, powiem tak, bo mam jeszcze sporo pytań do ciebie, ale to trzeba sobie coś zostawić na...
Dobrze.
Zobaczymy się na pewno w Gliwicach, a może i wcześniej. Natomiast jedno pytanie na koniec tej rozmowy, szczera odpowiedź, co cię najbardziej, albo kto, ale może co, wkurza w polskim M M A?
<laughs> Co mnie wkurza w polskim M M A? Nie, myślę, że dużo to M M A nabrało pokory też. Nauczyli się e, zawodnicy, może troszeczkę ten świat freaków spowodował to, że ludzie mm, po części patrzą też inaczej na to wszystko, ale też e, coraz więcej tych zawodników zaczęło otwierać się na media społecznościowe, e, zaczęli dbać o swoje kariery, zaczęli widzieć, że to przynosi efekt i zaczyna e, powodować e, no to, co nawet powiedziałeś, jakieś pozyskiwanie sponsorów i tak dalej. Myślę, że każde, każda taka opcja dzisiaj w polskim M M A jest na plus, a wiesz, a czy tych złych rzeczy, wiesz co, myślę, że, że, że to już jakoś nie mam takich, wiesz, takich tak mocno sezonów, może tylko ta jedna rzecz, o której ci powiedziałem, ale tak, tak naprawdę to, to nie. Myślę, że dużo jest pozytywnych postaci, dużo jest ludzi, którzy dbają, którzy myślą o tym, tego oczywiście, że też jest dużo nastawione na to, żeby zarabiać pieniądze i tak dalej, bo o to też w tym wszystkim chodzi, ale ten sportowy progres jest bardzo duży i, i bardzo mocny.
To ja na koniec jeszcze tylko powiem, że w filmie Poranek Kojota ktoś powiedział takie słowa, że jeżeli czegoś nie da się zrobić, to potrzebny jest ktoś, kto o tym nie wie i przyjdzie i to zrobi. I mam wrażenie, że to idealnie pasuje do twojej roboty, jeżeli chodzi o kontrakt Łukasza Brzeskiego w U F C, słuchaj. <laughs>
<laughs> Powiem ci szczerze, że Zakulisowa praca też jest bardzo ważna. Przebicie się w tych strukturach tam jest bardzo ciężkie, bo są schematy, są tak jak u nas na przykład w Polsce masz menadżerów, którzy mają większe możliwości w K S W, no bo taka jest prawda, nie? No czy wiesz, czy ja, czy Artur Ostaszewski, czy Paweł Kowalik, to są osoby, które pewnie dociera do nas tego, mamy dużą liczną rzeszę zawodników i mamy łatwiej w możliwościach, ale też nie sprzedajemy, za przeproszeniem, nikt nam na te ładne oczy, czy tam na te nasze możliwości nie weźmie kota w worku i tego, tylko też ta praca jest mo- możliwa. I takich samych menadżerów jest dużo w Stanach Zjednoczonych, którzy mają swoją markę, od których się pierw zaczyna rozmowy gdziekolwiek i układa się pewne rzeczy, a my pracujemy na swoją markę, a czasami polubienie, rozmowa, czasami jakaś nić sympatii, która się nawiąże, powoduje to, że może patrzy się troszeczkę na to inaczej. Z drugiej strony też ta waga ciężka, myślę, że jakby to było w innej kategorii wagowej, byłoby o wiele trudniej. A z drugiej strony już dzisiaj to powiedziałem, Łukasz jest, będzie tak troszeczkę też traktowany jako taki tester tych nowych gwiazd, tych młodych gwiazd, które przychodzą. Myślę, że jeden test przeszliśmy świetnie, pokonując Walkera, czyli też miał być brat Johnny'ego Walkera wielką gwiazdą. Łukasz go zatrzymał i myślę, że kolejny Brazylijczyk spotka się z taką samą historią i to by było piękne, a zarazem, wiesz, no, yy, udało się podpisać nowy kontrakt i udało się po tej fatalnej walce w Anglii, bo uważam, że nie poszła ona tak, jak powinno być, a na to, co był Łukasz przygotowany. Udało się załatwić tą walkę, no i teraz do Łukasza wszystko należy, żeby ją wygrać i myślę, że jak ją wygra, to na pewno będzie, a jak ją przegra, no to już będzie naprawdę cud potrzebny.
Dobra, bardzo dziękuję. Trzymam kciuki za ciebie, za Łukasza i trzymam kciuki za kontrakt Jakuba Wikłacza w U F C, bo chcę zjeździć świat jeżdżąc na jego walki.
Dziękuję bardzo.
To jest moje stanowisko, słuchaj. Bardzo dziękuję.
Ale proszę bardzo, jak jesteś człowiekiem dużej wiary, to pewnie się to spełni.
Au, bardzo dziękuję. Moim waszym gościem był Artur Gwóźdź. Dzięki za uwagę. Dziękuję, Artur, tobie.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.